<laughs> Dzięki, Zosiu. Rolling, ready? Cześć, nazywam się Susanna Michałek, mam dwadzieścia trzy lata. <laughs> E, nie, sorry, czasem się na tym tak zawieszam, bo są dni, w które nadal myślę, że mam siedemnaście, są dni, w które myślę, że mam czterdzieści, a mówię to, bo myślę, że dalej w toku rozmowy to może mieć znaczenie, gdzieś tam ten wiek cały czas się przewija w mojej karierze i w moim życiu. Czym się zajmuję? Bardzo nie lubię tego pytania i chciałabym wam jakoś sensownie odpowiedzieć, ale um, najbardziej ogólnie mogłabym powiedzieć, że jestem przedsiębiorczynią. Nazwał mnie tak Rob Gryn, <laughs> kiedy byłam gościem u niego w podcaście, do którego posłuchania was zachęcam. Założyłam swoją pierwszą firmę kosmetyczną, kiedy miałam osiemnaście lat. Zajmowałam się produkcją kosmetyków pod kątem właśnie swojej własnej marki. Chciałam stworzyć pomadkę idealną, co no nieskromnie mi się udało. Prowadziłam ją z współzałożycielką przez cztery lata, obecnie już nie prowadzimy tej działalności, ale bardzo szybko, bo jeszcze w pierwszym roku po założeniu właśnie tej marki tak naprawdę odkryłam swoją smykałkę do takiej, nie wiem, czy tak można mówić, nie wiem, czy w książkach biznesowych tak to, to nazywają, ale powiedziałabym takiej kreatywnej strategii, a aktualnie moje przedsiębiorstwa zabierają mnie w czeluści branży technologicznej pod kątem medycyny, co jest totalnie przerażające, bo nie mam o tym pojęcia. Jeżeli jest coś, co chciałabym zrobić, jeżeli jest coś, do czego poczuję pasję, to ja niekoniecznie muszę się na tym znać, ja niekoniecznie muszę wiedzieć, jak to się robi, ale coś w tym jest, że mam taką smykałkę do tego, żeby, you know, get things done, basically. I wydaje mi się, że w tym leży taka esencja mojej przedsiębiorczości. Sorry, ale jestem mega żałosna, bo powiedziałam mniej więcej o wszystkim, co robię i zapomniałam o w sumie moim największym aktualnym projekcie takim. Sorry, ale słuchajcie, prowadzę jeden z najbardziej popularnych podcastów w Polsce, nazywa się The Self Love Edit Podcast i co tydzień rozmawiam z... Sorry, że się śmieję, nie? To nie jest, to nie jakby z mojego programu, on jest mega fajny, serio. Ale co tydzień mam nowego gościa, są to zazwyczaj osoby dosyć medialne, znane, um, także specjaliści, którzy opowiadają mi o tym, jak doszli do miejsca, w którym są, ale tu nie chodzi o jakąś taką popisówę, czy o to how to make it in this big and scary thing called life, czy world, czy cokolwiek, tylko właśnie bardziej chodzi o to, żeby porozmawiać o tym, co się dzieje w głowach tych osób, jakie jest podejście, wiecie, to jest takiego bardziej, no tak, tak bardziej personalnie, więc ym, to jest absolutnie żałosne, że, <laughs> że o tym zapomniałam, bo też w sumie dlatego jestem oryginalnie teraz w Warszawie, bo nagrywałam odcinki. Pierwszą swoją markę założyłam w, w liceum, przed maturą, miałam osiemnaście lat.
Był marzec dwa tysiące szesnastego roku i stwierdziłam, że chciałabym zrobić pomadkę idealną. No i tak jak wspomniałam wcześniej, generalnie udało mi się to. Tutaj, tutaj um, tak naprawdę jest taka pierwsza zasada przedsiębiorczości młodej, nie młodej, myślę, że takiej z dużym potencjałem, ponieważ zauważam to u, u osób w różnym wieku, takich, którzy naprawdę osiągają rzeczy, które na przykład mi imponują. Oczywiście to jest bardzo subiektywna kwestia, że to są osoby, które bardzo dużo ryzykują, które nie zawsze rozumieją, w co się pakują lub jak pewne rzeczy zrobić, ale znajdują sposób na to, żeby je zrobić. I ja to nazywałam taką mm, gdzieś tam początkującą naiwnością, młodzieńczą naiwnością i dzięki niej ja byłam w stanie trochę więcej zaryzykować, tak? No bo im więcej wiecie, tym okej, tym więcej wiecie, ale też tym, tym więcej wiecie o pewnych granicach, no nie? Które, które są specyficzne dla danych branż czy danych projektów. A w momencie, kiedy wy sobie z pewnych rzeczy nie zdajecie sprawy, to sobie myślicie, a mogę, mogę to zrobić, dlaczego nie? I potem się okazuje, że pewne rzeczy, wiecie, są ciężkie, ale wprowadzacie w ten sposób też innowacje. Także to jest jedna z takich kluczowych rzeczy, które towarzyszyły mi od, od początku zakładania mojego pierwszego przedsiębiorstwa. Na początku też miałam wsparcie, bo miałam współzałożycielkę w pierwszym biznesie i prowadziłyśmy go przez trzy czy cztery lata. A tak naprawdę z tego zaczęły szybko wychodzić kolejne rzeczy i zaczęło się okazywać, że ja naprawdę mam do tego smykałkę. Um, obie gdzieś tam zobaczyłyśmy, co lubimy, czego nie i pomimo tego, że y, inaczej, marka była sukcesem, oczywiście nie na każdym polu i generalnie postanowiłyśmy zakończyć tę działalność, to jednak to była niesamowita szkoła, niesamowicie dużo ciekawych osób się przez to poznało i słuchajcie, takiej uczelni nie można sobie nigdzie kupić. Generalnie jakby w kwestii wizerunku istotne jest też to, że istotnym jest też to, że ym, gdzieś tam zaczynając młodo wiedziałam, że z jednej strony jest to gdzieś tam taki mój, moja taka dźwignia P R-owa, no nie, no bo jednak osiemnastolatki produkują kosmetyki, które kurczę gwiazdy Hollywood używają i tak dalej, no to nie jest aż takie częste, prawda? I zdaję sobie z tego sprawę, ale jeżeli chodzi o taką stronę stricte biznesową, gdzie wchodzą w grę negocjacje i jakieś, nie wiem, dystrybucja i tego typu rzeczy, czy nawet chociażby produkcja z, z ludźmi, którzy są dwa razy starsi od nas i, i mają więcej doświadczenia, bardzo łatwo jest e, zostać oszukanym i, i wiedziałam, że zawsze będę musiała troszeczkę ciężej pracować, żeby obronić jakby ten swój wizerunek, że to nie jest tylko tak, że mam osiemnaście lat i nie wiem, no bawię się, tylko faktycznie, że jestem poważna. I to też się troszeczkę może w drugą stronę odbić i gdzieś tam często poruszam ten temat w swoim podcaście, w sumie z moimi gośćmi, bo ja się właśnie ich pytam, jak oni podchodzą do kwestii budowania swojego indywidualnego Wizerunku, bo ja gdzieś tam właśnie zawsze się zastanawiam, ile ja na przykład, na ile ja mogę serio być tą, nie wiem, no na przykład dwudziestolatką, tak, na studiach, na ile ja mogę imprezować, na ile ja, co ja mogę w ogóle na przykład wstawiać na swojego personalnego Instagrama, no bo muszę się liczyć z tym, że tak naprawdę wystarczy wygooglować moje imię i ktoś trafi na mojego Instagrama i będzie mnie oceniał po tym, co widzi, no nie, jakby nie znając tak naprawdę mojej story. Wiecie, gdzieś tam zawsze, zawsze się zastanawiam, co ludzie myślą, widząc... Yy... Bo nie, nie co myślą widząc mój personalny Instagram, ale muszę się liczyć z tym, że zostanę oceniona. No i wiecie, ty, myślę sobie wtedy o takim memie, że you know my name, not my story, ale jednak trzeba się z tym liczyć, że ktoś może mnie ocenić i że siłą rzeczy, to zabrzmi może dziwnie, nie? Ale no nie obchodzi mnie generalnie, co ludzie o mnie mówią, ale z drugiej strony obchodzi mnie, jeżeli przejdzie mi, przeleci mi przez palce, wiecie, jakiś deal, więc muszę się liczyć z tym, że nie zawsze każdy jest po prostu po mojej stronie, że nie każdy zawsze jest taki wyrozumiały i tolerancyjny jak ja. No i myślę też często o tym, że na przykład na zachodzie, szczególnie w Stanach, jest w ogóle bardzo taka już silna generacja tych młodych przedsiębiorców, którzy bardzo pokazują to, czego się dorobili, którzy nie wstydzą się swojego, w cudzysłowie, majątku, swojego dorobku, swoich, swoich ciał, którzy są tacy super, no są po prostu ekshibicjonistami na tym Instagramie, tak? I nikt im tego sukcesu nie odmawia, ale siłą rzeczy nadal jesteśmy w Europie i tu panują troszeczkę inne standardy i trzeba się liczyć z tym, że to, że ktoś znalazł na co jakiś sposób, na coś jakiś sposób, nie znaczy, że możemy to skopiować. Możemy się tym zainspirować, ale musimy zawsze się przystosować do tego w jakiś sposób i troszeczkę zaadaptować też do tego, z kim mamy do czynienia. Nic nigdy na siłę się nie da zrobić. Dobra, słuchajcie, teraz tak, róż nałożony, już tak troszeczkę wyważyłam ten makijaż. Mm. Kurczę. Dobra. I przechodzimy do oczu. Wspomniałam też o podcaście, więc może w ogóle przedstawię swój podcast, o którym <laughs> praktycznie zapomniałam w intro, że go robię. Wow, uważam w ogóle, że to jest takie, kurcze, totalny brak szacunku do siebie i do moich gości, nie? No bo to jest tak y, ważny i duży projekt w moim <laughs> życiu, że ja nie, ja nie kumam, jak ja mogłam to zapomnieć, y, o tym zapomnieć. W każdym razie w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy zaczęłam studia, miałam gap year, czyli rok prowadziłam Soirée, swój pierwszy biznes kosmetyczny i potem poszłam na studia. W październiku, czyli od razu jak zaczęłam studia, wpadłam na pomysł, że w zasadzie troszeczkę z takiej frustracji, no bo gdzieś tam miałam wtedy takie trochę issues z promocją na Instagramie, na różnych influencerów trafiałam i oni tak nie do końca dobrze robili swoją robotę i w ogóle problemem było to, że wtedy faktycznie bardzo silnie zaczął rosnąć ten, ten taki filar Instagrama beauty i wiecie, jak, jak jest nagle czegoś dużo, to ludzie tak się zachłystują tym i ci influencerzy po prostu nie mieli żadnej etyki pracy i I byli mega niewiarygodni i mnie to frustrowało, więc stwierdziłam, że chciałabym założyć jakąś taką platformę, która weryfikowałaby kosmetyki, nie tylko moje, ale w ogóle po prostu taki, wiecie, taki, taki honest destination online, żeby było zabawniej. Wtedy w ogóle nie miałam pojęcia, że istnieje coś takiego jak Into the Gloss i znalazłam to, robiąc research pod swoją platformę. No i miałam już tego samego roku, ale wcześniej kampanię, którą nazwałam Self Love. W ogóle wtedy hashtag Self Love na Instagramie miał może kilka tysięcy postów, a nie kilka milionów, tak jak teraz, bo teraz to słowo jest w ogromnym trendzie. No i wpadłam na pomysł, że mogłabym to nazwać The Self Love Edit, ale chyba taka nazwa nie była wolna, więc zrobiłam grę słowną. Jedno E ucięłam, złączyłam razem Self Love Edit, razem pisane. Teoretycznie niektórzy to czytają Self Loved It i tak sobie pomyślałam, że nawet jak to tak przeczytają, to, to będzie miał sens, ale mówi się The Self Love Edit. I wtedy pamiętam, pierwszy raz kupiłam domenę, wtedy też założyłam Instagram, więc chyba nawet te zdjęcia na dole są z dwa tysiące siedemnastego roku. No i chciałam zrobić, wiecie, taki online magazine, taki editorial, gdzie właśnie pisałam o kosmetykach, o takim ogólnym well-being, o, o tym, jak być beautiful inside out, bo gdzieś tam mam dosyć lekkie pióro. Zrobiłam nawet, pamiętam wtedy, chyba o dwunastej do tego usiadłam na uczelni w bibliotece, o dwudziestej trzeciej wyszłam, bo zrobiłam <laughs> całą stronę internetową. Wróciłam do domu, mega zajarana, ułożyłam nawet potencjalnego Instagrama, a następnego dnia rano obudziłam i stwierdziłam, że to jest do dupy. Że generalnie nikt na to nie wejdzie, ponieważ no sorry, ale wszystkie magazines mają też swoje wydania online, to nie jest jakby nic innowacyjnego, nic nowego, dlaczego akurat do mnie mieliby wejść, no nie? Jakby jestem nikim i w ogóle to jest też coś takiego, co bardzo często towarzyszy mi w jakby moich nowych pomysłach i oczywiście w mniejszym stopniu niż kiedyś, bo moja pewność siebie, tak jak powiedziałam, też jest lepsza niż była, ale ja naprawdę mam milion pomysłów na sekundę i jestem super zajarana i chcę je zrobić i wiecie, dwa dni później jestem taka: no zajebiste, ale ty tylko tak sobie myślisz fajnie i kreatywnie, jakby kto to zrobi, nie? Więc jakby kto to kupi, kto to go będzie używał, kto się tym będzie cieszył tak jak ty. I to jest najgorsze, co w ogóle można sobie zrobić. Trzeba dać sobie, po angielsku mówi się the benefit of the doubt, czyli że po prostu spróbujecie i jak wyjdzie, to wyjdzie, jak nie, to nie, ale trzeba dać sobie wszystko. No i stwierdziłam, że okej, podoba mi się koncepcja The Self Love Edit, ale nie do końca mam pomysł na content i odłożyłam to. I to tak sobie czekało, dojrzewało, wiecie, jak dobre wino w piwniczce. Pozdrawiam wszystkie moje buteleczki Bordeaux. <laughs> I miałam taką refleksję, miałam taką refleksję, że okej, co teraz chwyta, no nie? Jakby co się dobrze sprzedaje? No i generalnie technologia, ale jakby... <clears throat> Wiecie, ja, ja ledwo potrafię, okej, potrafię włączyć Excela, ale nawet ładnej tabelki nie potrafię zrobić, więc jakby ja i technologia, co jest jeszcze bardziej paradoksalne, biorąc pod uwagę, że przecież tworzę software, ale to, wiecie, to już jest zupełnie inna bajka. W każdym... <laughs> Kurde, śmiać mi się z siebie czasem chce, nie? No i stwierdziłam, że technologia i naj, <laughs> chyba najbardziej zaawansowaną technologicznie rzeczą, którą mogłabym zrobić, Pomyślałam, że jest podcast, gdzie jakby... No, nie jest to do końca produkt technologiczny, ale teoretycznie wiecie, z doświadczenia z kosmetykami, no ciężko jest personalizować kosmetyki, ciężko działać szybko w kosmetykach, bo produkcja i różne kwestie prawne w Europie zajmują bardzo długo. Więc to chodziło mi o to, żeby, wiecie, stworzyć dla Was produkt, który naprawdę jest bardzo reaktywny na Wasze potrzeby, który mogę ciągle zmieniać w zależności od tego, czego ode mnie wymagacie i czego sama od siebie wymagam. No i tak właśnie powstał pomysł na podcast. I wyobraźcie sobie, że tak się kręciłam dosłownie przez kilka miesięcy. Moja współlokatorka w Londynie, Zuza, musiała co wieczór słuchać mojego smęcenia, że ja po prostu codziennie co pięć minut zmieniałam zdanie, że nie no, to jest zajebiste, w Polsce za bardzo nie ma podcastów, a z drugiej strony nie, no dobra, w Polsce nie ma podcastów, kto tego będzie słuchał? To dosłownie było takie up and down, up and down. Jeżeli nie wiecie, co to jest sinusoida, to możecie zapamiętać to, czym jest sinusoida, po tym mniej więcej jak skacze mój mood, jak mam nowy pomysł, nie? Jakby pozdrawiam wszystkich ludzi, którzy nadal się muszą uczyć matmy. Anyway, um, powstał pomysł na podcast i w ogóle pomyślałam, że okej, znam jakieś tam osoby i zrobiłam sobie taką listę potencjalnych gości. W ogóle nie wiem, czy powiedziałam, że podcast nazywa się The Self Love Edit Podcast. Bardzo nieprofesjonalny sprzedażowo z mojej strony, powinnam była to powiedzieć na początku, więc lećcie i subskrybujcie. Ale generalnie, no okej, poznawałam dużo ludzi gdzieś tam z branży, bo chciałam rozmawiać głównie z przedsiębiorcami, z influencerami, z celebrytami, czyli z ludźmi, którzy robią gdzieś tam, powiedzmy, biznes na ogromną skalę, nawet w taki nieoczywisty sposób.
Miałam taką listę osób, z którymi chciałabym nagrywać i, i było coś takiego, że dosłownie stwierdziłam, że na czerwono zapiszę osoby, które niby gdzieś tam mam do nich dojście, ale to nie jest pewne, czy na pewno powiedzą tak. I słuchajcie, może jedno imię było na czarno, czyli że na pewno powie tak, a wszyscy byli na czerwono. Więc to nie jest tak, że miałam jakieś niesamowite dojścia, czy wiedziałam, że ktoś się zgodzi, tylko dosłownie do każdej osoby pisałam, wiecie, zaproszenie z wytłumaczeniem, dlaczego to robię, w ogóle czym jest podcast, bo teraz po kwarantannie też w Polsce trochę więcej ich powstało, ale to naprawdę nie jest taki oczywisty format tutaj. Um, I co mnie zaskoczyło, to naprawdę dużo osób powiedziało tak, a co mnie jeszcze bardziej zaskoczyło, to to, że ja sobie pomyślałam, że fajnie byłoby nagrać odcinek z Sandrą Kubicką, bo ona naprawdę bardzo się rozwijała wtedy, zresztą cały czas się rozwija. I pomyślałam, że dużo osób takich dosyć młodych lubi ją, bo ona się wydaje taka, ona ma taką zero bullshit policy. No i całe lato nagrywałam, wyszło w pierwszym sezonie siedemnaście odcinków, do bardzo wcześnie, na początku dwa tysiące dwudziestego roku się skończył ten sezon, tak przed kwarantanną. Um, potem kwarantanna i teraz zaczął się drugi sezon i nagrywamy i gdzieś tam na pewno jest lepszy poziom, jeżeli chodzi o technologię, bardziej dopracowałam wideo. Dużo rzeczy się zmieniło, ale też w ogóle moje jakby takie miejsce w głowie się zmieniło od zeszłego roku, bo w zeszłym roku niestety nie byłam tak psychicznie w najlepszym miejscu. I to jest też dla mnie ciekawe z perspektywy osoby, która zaprasza i prowadzi te podcasty, jak bardzo różni się ta rozmowa w momencie, kiedy mm, Ja się czuję inaczej, ja też inne rzeczy z tego wyciągam, no nie? I inaczej ją prawdopodobnie trochę prowadzę, ale mam nadzieję, zresztą to by wynikało też z wiadomości od słuchaczy, że podoba im się to, w którą stronę idzie program, więc jest to taki mój passion project na pewno i jestem niesamowicie wdzięczna za to, że mogę to robić. Nie spodziewałam się, że tak to chwyci i teraz obecnie. Zresztą wydaje mi się, że ten podcast też tutaj dzisiaj mnie zaprowadził, chyba. Wszystkim osobom, które słuchają i wspierają The Self Love Edit Podcast, bardzo dziękuję, bo dzięki Wam mogę się rozwijać właśnie na takim froncie medialnym za i przed kamerą, co szczerze mówiąc po prostu bardzo lubię. No i teraz tak, zrobię makijaż, chyba muszę się ubrać, bo idziemy na kolację, a ten szlafrok, to znaczy, tak jak mówiłam, ludzie kojarzą mnie z turbanem, z hotel slippers, <laughs> z, z szlafrokiem, ale to chyba nie jest odpowiedni strój, żeby pójść na kolację, więc see you later.
Często myśląc, że gdzieś tam, okej, jeżeli ja jestem przedsiębiorcą, to znaczy, że właśnie należę do pewnej subkultury, tak? Więc szukam w sobie pewnych cech, które do tej subkultury pasują, które, które odpowiadają, um, które, które w zasadzie weryfikowałyby to, czy ja faktycznie jestem przedsiębiorcą i czy faktycznie jestem przedsiębiorcza, tak? Więc nie wiem, no patrzę, wiecie, na ludzi, listy Fortune pięćset albo listy Forbesa i sobie myślę, okej, Jeff Bezos, co ja mam z nim wspólnego? I tak na dobrą sprawę, szczególnie na początku tej drogi możecie sobie pomyśleć niezbyt wiele, nie? Ale to nie do końca tak jest, bo ja właśnie odkryłam, że przedsiębiorczość jest czymś bardzo indywidualnym i na przykład moja przedsiębiorczość objawiała się już bardzo wcześnie w mojej kreatywności, w tym, że ja znajdowałam sobie takie zajawki i one mi naprawdę spoko wychodziły. I absolutnie nie mówię tutaj, że wiecie, musicie mieć jakiś super talent czy coś w tym stylu. To jest, szczerze mówiąc, troszeczkę moim przywilejem, że gdzieś tam uchodziłam zawsze za dosyć uzdolnioną na przykład artystycznie osobę. Dobrze piszę, dobrze, dobrze gram, mam super słuch, ale, ale to wcale tak nie musi u każdego być. Ale zmierzam do tego, że od początku miałam takie podejście, na przykład, nie wiem, fajnie, fajnie pisałam, nawet jak do końca <laughs> nie umiałam pisać. Gdzieś tam po prostu moja kreatywność mi na to pozwalała. Więc byłam taka, okej, to zostanę pisarką, jak będę duża. I na przykład ja siadałam na podłodze mojej babci, mając, wiecie, osiem dziewięć lat i pisałam niesamowitymi błędami różne historie, które zresztą moja babcia do dzisiaj trzyma. I szczerze, to jest przedsiębiorczość. To, że macie jakiś pomysł i niekoniecznie znacie formę, która jest przyjęta na zrobienie tego, ale znajdujecie swój sposób na to, żeby coś wykonać, żeby coś od siebie dać sobie, swojemu środowisku, społeczeństwu. I oczywiście to był taki bardzo infantylny przykład, ale wiecie, przekładacie to, rośniecie. Idąc dalej, takim, myślę, dosyć popularnym przykładem jest to, że ludzie sukcesu, cokolwiek to dla was znaczy, wstają o piątej rano, tak? No i wiecie co? Ja całe moje życie, ja bym mogła spać do nie piątej, a piętnastej dosłownie i um, gdzieś tam na początku wszyscy mi wmawiali, że nie, no tak to w ogóle nigdy sukcesu nie osiągniesz, ale
Kurczę, dobra, wstawałam na przykład o piętnastej, ale chodziłam też spać o czwartej czy piątej rano i coś robiłam do tego czasu. To, że dużo ludzi robi coś w jakiś sposób, nie znaczy, że tylko w ten sposób może się coś osiągnąć. I jest takie fajne, no nie wiem, czy to jest jakieś ustanowione powiedzenie, chyba nie, no ale generalnie guys, stop looking if your neighbor's grass is greener than yours, ponieważ może wasza, wasza trawa będzie zielona po prostu kiedy indziej, tak? Więc wydaje mi się, że z jednej strony jest jakiś tam próg zdrowej konkurencji, ale trzeba się faktycznie skupić na sobie i działać według, no według własnego sumienia, według, według własnych gdzieś tam uwarunkowań organizmu. I wiecie, możecie teraz pomyśleć, okej, no ona była utalentowana, ona, ona, nie wiem, pracowała w nocy i spała w dzień. Ogólnie od kilku miesięcy wstaję o piątej, faktycznie nauczyłam się tego i czuję się w ten sposób dużo lepiej, po prostu przez jakieś tam moje różne przejścia ze zdrowiem, też i fizycznie, i psychicznie.
<laughs> Ogólnie to już muszę spadać, ale mam nadzieję, że choć trochę Was zainspirowałam, na tyle, ile mogę inspirować. Wydaje mi się, że pomimo tego, że moje sukcesy jeszcze nie są, wiecie, na miarę, nie wiem, Jeffa Bezosa, to fajnie jest czasem usłyszeć coś od osoby, wiecie, takiej, takiej po prostu normalnej, takiego totalnie normalnego pokroju i ja sama też bardzo na przykład inspiruję się moimi znajomymi, więc może rozejrzyjcie się, kogo macie w swoim środowisku. Jeszcze raz dziękuję. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja lecę na kolację, <laughs> zanim właśnie ja nie będę miała żadnych znajomych i no cóż, miłego dnia.